Ja nie jestem głupi, tylko jestem głupkowaty.
Czym rzucasz?
Słodyczami. Przed czasem, ale decyzją sędziowską.
A, bo sędzia, zas- no. E, po angielsku doktor, doktor i za, zastopowanie jak jest po angielsku?
No. Lekarską. Proszę. Doktor?
Nie no, doktor to jest doktor.
Ale czemu, czego?
No powiedz, czy byłeś tam mądry.
Gdzie?
W dupie, kurwa.
Ojej, <laughs> jesteś, nie można tak.
Twoje.
Dlatego pociągnąłem, pociągnąłem ten temat, żeby pokazać nie tyle co ludziom, ale tyle co Mirkowi, że po prostu widzi w czyimś oku, e, wiesz, e, dajmy na to deskę, a w, swojej, w swoim oku nie widzi belki, nie? Bo w, bo w, w bliźniego swego widzisz źdźbło, a u siebie, kurwa, belki nie, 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 nie widzisz.
Ty, mamy religię, mamy religię. Ja, co tu się dzieje?